Dowiedzieliśmy się bardzo dużo o różnych drzewach, o zastosowaniu drzew i, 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 i zastosowaniu tych roślin w medycynie naturalnej.
W lecznictwie, jak i
No, bardzo się cieszymy, bo jesteśmy tutaj pierwszy raz, nie widzieliśmy tego pałacu. E, Jesteśmy zadowoleni, park jest przepiękny.
park też jest przepiękny.
No, same superlatywy tutaj akurat z naszej strony i dziękujemy za zorganizowanie takiego miłego projektu i, i możliwości uczestniczenia w nim.
Spotkaliśmy się dzisiaj w parku w Trzebinach z członkami Polskiego Związku Niewidomych i podzieleni na dwie grupy chodziliśmy, obserwując okazy różnych drzew, różnych roślin parkowych, rozmawiając przy okazji na temat ich walorów medycznych i walorów leczniczych. Następnie obie grupy zostały oprowadzone przez szefa ośrodka trzebińskiego, pana Marka Wróbla, po Pałacu Trzebińskim.
Jest to wspaniały, wspaniały dwór hrabiowski. Oprócz tego jest zaplecze parkowe. No, co jeden krok dasz, to jest inne po prostu, inne, rośnie inne drzewo, jest inny klimat.
Inicjatywa w Trzebinach pokazała nam, jak być dumnym z miejsca, w którym się mieszka. Nasza liderka, Dorota, zaprosiła e, mieszkańców całej gminy do tego, aby zobaczyli, e, jak i z czego słyną Trzebiny. Zaprosiła ich na spacer po parku. Parku niezwykłym, dlatego że historycznym. Goście zaproszeni zostali także na wspólny poczęstunek w przestrzeniach pałacu, który znajduje się w Trzebinach. W ramach projektu w centrum Trzebin postawiono tablicę, gdzie mieszkańcy oraz goście, którzy przyjeżdżają do tej wsi, mogą się z nią sfotografować i zaznaczyć swoją obecność w tym miejscu. Ponadto w ramach projektu Dorota zaprosiła do siebie osoby z niepełnosprawnością, które miały okazję zapoznać się z tym, z czego Trzebiny słyną i z czego są szczególnie dumne, czyli właśnie historia, architektura. Mimo że to mała społeczność, licząca bardzo małą liczbę mieszkańców, charakteryzuje się niezwykłą, niezwykłą aktywnością, a ta niezwykła aktywność wynika właśnie z e, zaangażowania naszej liderki.